Co mnie zaskoczyło w drogerii w Ameryce? Po pierwsze, moim największym zaskoczeniem było to, że wiele produktów znajduje się za szybą. Podejrzewam, że ten problem występuje głównie w miastach, gdzie jest dużo kradzieży, ale bardzo utrudnia to zakupy, gdy musicie dzwonić po obsługę, żeby otworzyła Wam szybkę. Także wiele kosmetyków jest zapakowanych, chyba po to, żeby nie móc macać tych produktów, i zauważyłam, że mają bardzo dużo produktów z SPF-em, to akurat na plus. Są też faktory, których u nas w Europie nie ma. 70, znalazłam nawet 100. Ciekawe, czy rzeczywiście dają taką ochronę. Nie wiem, jak to jest. Także rozmiary niektórych kosmetyków są naprawdę wielkie. Zobaczcie ten korektor albo ten Listerine. To jest gigant. Porównuję jego rozmiar do tego, który mamy w Europie. No, oczywiście jest też sporo kosmetyków i serii kosmetyków, których u nas po prostu nie ma. I kręcone włosy mają tutaj raj, dlatego że produktów i gadżetów do kręconych włosów jest mnóstwo. Jest także wielki dział ze słodyczami i znalazłam nawet łopatę. Ale wolę zakupy w drogeriach w Polsce, jest wygodniej i znacznie czyściej.